Witam wszystkich widzów, tutaj Karol Gabis, choć tak naprawdę nazywam się Krystian, ale to kiedyś może o tym powiem. Dzisiaj zajmiemy się własną moją konstrukcją, yy, która jest statkiem kosmicznym z serialu gwiezdnowojennego Mandalorian. Yy, jest to statek głównego bohatera. Yy, polskie tłumaczenie to Brzeszczot. Yy, omówimy go sobie dzisiaj. Od przodu tak to wygląda. Widzimy kabinę, którą wziąłem od Sokoła Millennium. Mój własny Sokół Millennium już dawno leży rozwalony, więc czasem od niego sobie podbieram elementy, ale na pewno go kiedyś odbuduję. Patrząc niżej mamy taki widok. Tutaj już widzimy dwa działka, zaraz zobaczymy je od boku. Tak to wygląda. To są elementy w kolorze mokrego piasku, bo coś tam takiego było właśnie mniej więcej w tych okolicach. No i tutaj, aj, troszeczkę to odpada, bo się słabo trzyma, ale to nie jest jakiś problem. Ym, odchylając sobie to widzimy skrzynię, jakieś bronie, kaptur, a co do skrzyni, zaraz wam pokażę zawartość. Yy, otóż znajdują się tutaj dwa detonatory. Od drugiej strony jest podobna sytuacja, odchylając sobie widzimy małe łóżko. Tam leży szturmowiec, zakradł im się na pokład. Dobra. Tutaj widzimy malutkie drzwiczki, do którego można szybko wejść na pokład. Dalej dalsza ściana także jest odchylana, żebyśmy mieli łatwy dostęp. Na tej ścianie widzimy kilka broni. Choć tutaj klucz także się znalazł, bo zawsze jakaś naprawa musi być. Odczepiłem sobie tą ścianę, żebyście zauważyli bardzo fajną rzecz, nawiązanie. Blaster, który był w Lego używany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Właśnie no w pierwszych zestawach ze Star Wars tak wyglądały blastery. No i myślę, że dla takiego troszeczkę żartu go tutaj umieściłem. Dalej mamy troszeczkę ciężki, ale to jest stara broń, która właśnie w starych zestawach była jako broń, teraz już w nowszych u-, używana jako kamera, ale chyba teraz to już w ogóle. Tutaj mamy czarny i szary, taki mniejszy pistolet, średni czarny oraz rewolwer. A rewolwer, rewolwer, no bo jakby nie było, sam serial Mandalorian jest mm, do, dosyć przypomina western, kosmiczny western. Tutaj widzimy główną klapę. No i teraz sobie ją otworzymy i zobaczymy widok, który z niej widzimy. Kurczę, tutaj coś się odczepiło. Dobra.
Jeszcze sobie to odsuniemy, żeby było widoczne. Tutaj też są bronie, zaraz sobie zobaczymy. I na starcie dostajemy jedną z głównych bohaterów serialu Mandalorianin. Nie wiem, jak on się nazywa. Widok ze środka jest taki. Mamy tutaj kilka ciężkich karabinów, blasterów w sumie. I dalej mamy karbonitę. Właściwie to jest Hanem Solo i w ogóle to jest customowy element, który wygląda tak jak ten oryginalny, ale to już nieważne, kiedyś zamawiałem sobie. I mamy jeszcze także droida. No i on jest... No i ja tu użyłem I G A osiemdziesiąt osiem, ale w samym serialu jest to zupełnie inny droid, bo I K jedenaście. Oczywiście LEGO też zrobiło zestaw z tym statkiem, więc wiele rozwiązań właśnie brałem no, z tego zestawu. Natomiast na tej ścianie widzimy jeszcze więcej broni, nawet jakiś taki kojarzący mi się z klasycznym LEGO Space. Ym, klasyczną broń Mandalorianina, ym, kolejny klucz, taki jeszcze pistolet dosyć ciekawy, no i ten taki ciężki blaster, ym, no duży już taki. Dobra. Dobra. Już się trochę nagadałem, ale jeszcze kilka rzeczy do omówienia. E, mamy na przykład silniki. Te niebieskie tło wygląda zupełnie jak niebo. Dobra, silnik ten już się grzeje. Nie no, nie grzeje, ale nie no, dobra, nie wiem jak to nazwać. Dobra, od boku mamy tak, wiadomo, jakieś tam elementy. Tutaj jeszcze tak wygląda przód tego silnika. Tutaj jest inny kolor, ale nie mam wszystkich elementów w dobrym, odpowiednim kolorze. W ogóle powerbanka mam aktualnie podłączonego <clears throat> ze Star Wars Skywalker Sagi. Nie, Rise of Skywalker, wybaczcie. Dobra, no i sama firma LEGO w swoim zestawie oferowała nam świetną funkcję kapsuły ratunkowej. Ja tego nie zrobiłem. Wybaczcie, ale zrobiłem imitację otworu. Znaczy w samym serialu, z, z tego co wiem, z recenzji Klockozaura, którego pozdrawiam, że w samym serialu nie było pokazywanych funkcji kapsuły ratunkowej, ale może w drugim sezonie będzie. Sam nie oglądałem Mandalorianina, gdyż nie można go legalnie obejrzeć, będąc Polakiem. No bo wiadomo, że tylko na Disney Plus. Dobra, mamy Mandalorianina, hełm od Jango Fetta. Nie śmiejcie się z małego Jody, no. Tak średnio bym powiedział wyszedł. Ale źle nie jest. Dobra, w środku są tam Manat Mandalorian, jakiś czerwony przycisk, zegary, liczniki, jedna wajcha. Jest dobrze.
O, ja oczywiście modyfikowałem ten statek wielokrotnie. Otóż silniki były osadzone. To był po prostu zwykły prostokąt i one były osadzone, a teraz mam coś takiego. Już nawet nagrywałem filmik, mając go w takim słabym stanie. Mniej podobnym. No może teraz ciężko się tym można bawić, ponieważ jest mocne przeciążenie na tył. Tak jak w zestawie, ja też mam figurki takie jak w zestawie, sam je skomponowałem. Oczywiście od innych postaci. Nie jest źle. Oczywiście nie każdą komponowałem, bo Scout Troopera i tego droida I K jedenaście, no to nie.